Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Doors Paradox. Następne drzwi do otwarcia mamy, 18 z kolei, Dom Mądrego Człowieka. Ciekawie to wygląda. 18 poziom, Dom Mądrego Człowieka. Właściwie to drzwi raczej do tego domu. Klejnocik, dobrze, na początek. To pewnie musimy jakoś ustawić. Dobra, na razie niech tak jest, bo nie wiem, co z tym zrobić. O, już wiem. Naprawdę? Tak to szybko pójdzie? To pierwsze tu, następne 2 i 4. Dobra. 2 i 4. Aha, to dopiero początek. Okej, okej. Z tym też na razie nic nie zrobię. A tutaj też nic nie widzę, żebym mógł coś zrobić. Co to jest? Jakaś rączka. Klejnocik. Wiadomość. Grid. Co to było grid? Nie pamiętam. Skonsumuje ciebie i zniszczy przyszłość, którą próbujesz zbudować. Coś takiego. Chciwość. Chciwość zniszczy. Chciwość skonsumuje ciebie i zniszczy przyszłość, próbując ją zbudować w ten sposób. Okej. A co my mamy z tym zrobić? A, już widzę, co tam trzeba zrobić. Ale to zaraz. Ale tu dużo kluczy jest. O, czekaj, to rączka potrzebna tu. Dobra. Okej, coś mamy. Maskę. A tu jeszcze coś. A dobra, maska tutaj na początek. Co my tu mamy? Kolejna zagadka. A nie, to nie jest zagadka, to klucz. Dobra. Czy coś tu jeszcze jest? A z tym coś możemy zrobić? Zabrać na przykład? Nie możemy. Ale tutaj możemy umieścić to. Aha! A co ja mam z tym zrobić? Ktoś coś wie?
O co chodzi? Zaraz, zaraz, zaraz. Chyba, że o to chodzi, że to ma być tu. Tyle, że to też chyba ma być tu. Może coś takiego? A może coś takiego? Nie. Dobra, na razie nie wiem, co z tym zrobić. Tutaj na razie to musimy zamienić. To będzie tak, to będzie tak. A tutaj? Tutaj trzeba coś chyba wrzucić, bo tego się nie da wyciągnąć. Ten klucz też nie bardzo mi tutaj pomoże. A tutaj? Zaraz, o co tutaj chodzi? Czy to jest takie samo po tej i po tej stronie? Jakaś wskazówka czy coś? Może? Jeszcze tutaj coś jest. Ale chyba z tym nic nie zrobię. Nie mam pojęcia, co z tym zrobić. A, wiem chyba. Nie do końca jestem pewny, ale tak sobie myślę i wymyśliłem coś takiego. To sobie damy tu. Aha, tego nie przesuniemy. Tak po prostu. Okej, już wiem, co trzeba zrobić, tylko jeszcze nie wiem, jak to poprzesuwać. To będzie tu na pewno, to będzie tu, a to będzie trzeba jakoś... Okej, udało się.
Włączyło się. Mam to zabrać, czy jak? Nie, pewnie z drugiej strony, dobra. Bierzemy to na drugą stronę. Więc nawet łatwe to jest. I tutaj też musimy się pobawić, poprzesuwać to wszystko tak, żeby to jakoś dało się coś z tym zrobić. To tu, to na dół ma iść. I to chyba tyle. Dobra, to proste było jednak. Myślałem, że coś będzie trudniej. Co to jest? Jakaś kula? Kula do wróżenia? Trzeba to przyznać, że zamek jest dość skomplikowany. Ale mamy wyjście otwarte. Idziemy do kolejnych drzwi. Za kociakiem. Poziom 18 ukończony. Czas na 19. Co to jest? Arabski rynek? Znaczy, no takie jakby, no nie wiem, jak to nazwać. No rynek, niech będzie rynek. Arabski rynek. To są drzwi pewnie do rynku. Powiedzmy. No dobra. Tu mamy klejnocik. Świeci się, więc go weźmiemy. No i tyle tutaj jest. Dobra, tu jest jakiś szyfr, więc na razie go zostawimy, bo i tak nie wiem, co z nim zrobić. Tu jest jakiś klucz. Dobra, tutaj też pewnie powyrzucamy. No i klejnocik mamy. Nóż i klejnocik. To jest nóż czy sztylet? Nóż. Dobra. A gdzie klucz? Cóż. Z tym nic nie zrobię. Ale może to będę mógł przeciąć. Nie bardzo. Z tymi bananami też chyba nic nie zrobię. Tutaj może coś jest? Chyba nic. Okej. No to mamy problem. U góry nic nie ma. Coś muszę z tym zrobić. No cóż, tutaj, tutaj. Ani tu, ani tu.
Nic z tym nie zrobię. Z tym myślę, że mogę coś zrobić, ale nie mam pojęcia jak. Chyba że tutaj nie klucz potrzebny, nie, klucz potrzebny. Mimo wszystko nic z tym nie zrobię. Co tu jeszcze jest? No tutaj ewidentnie mi potrzebny szyfr, czyli muszę wiedzieć, co tutaj dać. W przeciwnym razie będę tego szukał dość długo. O! Nie wiem, młotek potrzebny? Chyba że to mogę jakoś, nie wiem, obrócić, przekręcić czy coś? Tutaj coś może, tutaj... Nie mam pojęcia. Houston, mamy problem. Co my tu mamy? A może tak? O! Klucz mamy. Dobra. A, klucz już noża nie mamy, więc dobra. To mi rozwiązało wszystko, że już po prostu nie potrzebujemy nic więcej przecinać. Tą klatkę otworzymy. Mamy wiadomość najpierw. Poszukujesz uzupełnić pustkę w środku, ale nigdy tego za mało, nigdy tego wystarczająco. Ale to nie jest wystarczające. Chyba o to chodzi. Co to jest? Medalion. Ale gdzie ja ten medalion mam dać? Tutaj, dobra. Powinien pasować. A tutaj co? Oj, oj, oj. Aha. Gdzie ja mam ten klejnocik wysłać? Gdzie tu jakieś wyjście jest? No i problem, bo tu nie ma wyjścia chyba. Tutaj go nie wyślę, tutaj nie. Tutaj chyba do góry.
To będzie tu. Nie wiem, czy to tak ma iść, ale no cóż. Nic lepszego mi do głowy nie przyjdzie. Chyba że mam kółeczko zrobić, no to co innego. Tutaj pójdę, tutaj, tutaj. No i w sumie wyjdę. A jakbym poszedł... O nie, dobra, dobrze idę. To znaczy, no, prowadzę ten diamencik. Czy co to tam jest? Do góry, tutaj. Może tutaj mam doprowadzić, kto wie. Raczej nie. Aha, Boże, przecież tutaj jest wzór. Dobra. Nieważne. Czyli pewnie gdzieś tutaj, w to miejsce powinienem doprowadzić. Dobra, dobra, dobra. Wszystko jasne. Chyba. Tak powiedzmy chociaż. Zobaczmy, czy to będzie to miejsce. Nie, jeszcze dalej. Tak, tutaj. Co to jest? Crowbar? Nie wiem, co to znaczy. Ale pewnie mi to potrzebne. Ale do czego? Nie, tutaj na pewno nie. A, dobra, to jest wytrych chyba. Dobra, to musimy ściągnąć wszystkie te gwoździe, później deski. Pięknie, jeszcze dwa gwoździe. No, co jest? Aha, bo to powinienem kursorem najechać. Dobra. Raz, dwa. A to co to niby jest? To jest... Ja nic z tym nie mogę zrobić. Aha, to jeszcze. To jeszcze, dobra. Okej, to chyba jest szyfr 2513.
Aha, chwila, chwila, już wiem, o co chodzi. 2, 5, 1, 3. 2 to jest takie coś, 5 to jest takie coś. M i takie E jakby z kropkami. M i... Dobra, to będzie to. Takie E z kropkami. Tutaj nuta była z tego, co pamiętam. A to czwarte, co to było? To było takie P. No to chyba. Chyba że to tak ma być. A nie, to jest M. Aha. Cudownie. 2, 5, 1, 3. 2, 5, 1, 3. Co tu zrobić? 2. Tu jest 2. Jeszcze tutaj są jakieś diamenciki. 2, 5, 1, 3. Nuta M, P, E. Nuta M, P. Nuta M, P. Nuta M, P, E. Nuta M, P, E. Dobra. Nuta M, P, E. Jest? Jest. Dobra. Mamy to. Kolejny poziom, kolejne drzwi otwarte. Poziom 19 ukończony. Na tym sobie kończymy ten odcinek. Jeśli Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!